Witamy jeszcze raz wszystkich serdecznie w tym tygodniu. Już mamy czwartek. Witają Suczka, Pinkorek, Bobiczek i Dżerunia. Pieski w komplecie, <laughs> trochę zdziwione, co pan pokazuje. Dzisiaj jesteśmy jeszcze w trybie wakacyjnym, więc pieski są na naszej sofie tarasowej. Są dość cierpliwe. Nie ma na razie problemu. Bobby już troszkę dyszy. One wiedzą, że ja mam dla nich nagródki, więc cierpliwie sobie czekają. Odpoczną trochę. Tradycyjnie my wszystkim dziękujemy za to, co dla nas robicie, za wszystkie komentarze, lajki, za wsparcie z każdej strony, za wyrozumiałość, że te filmy są takie, a nie inne, za wyrozumiałość dla mojego gadania i tak dalej. Jak widzicie, pieski są zdyscyplinowane, niektóre już znudzone, jak ten kawaler tu. I dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o grzeczności i o wychowaniu, bo zaczniemy od, oczywiście od szczeniaków, bo każdy nowy właściciel, zwłaszcza szczeniaków, jest bardzo zestresowany samym faktem przybycia, a i sam szczeniak oddzielony od matki i od rodzeństwa jest też bardzo zestresowany samym faktem przybycia do nowego domu. Więc tutaj sobie wy... poruszymy kilka kwestii dotyczących wychowania. I pierwsza taka rzecz to jest, z którą się każdy właściciel małego psa styka i pierwsze, co go musi nauczyć, no to załatwianie się. Wiadomo, że taki piesek nie będzie nam od razu sikał grzecznie na polu. Często jest tak, że hodowcy próbują już je uczyć różnych rzeczy, ale nie zawsze się to udaje. Jeśli traficie na dobrego hodowcę, to może to będzie. Jeśli traficie też na prawdziwego hodowcę, to dostaniecie psa dopiero jak ma siedem osiem tygodni, a nie cztery pięć jak w pseudohodowlach. Więc ten pies już będzie więcej dużo rozumiał i więcej dużo umiał. I musimy go nauczyć sikania. Jak to osiągnąć? No najlepiej właśnie częstymi spacerami i nagrodami za to, że on się wysika czy zrobi kupę. Nagradzamy go. Stare szkoły, co mówił dziadek, babcia czy tato tam w latach dziewięćdziesiątych czy osiemdziesiątych, to jest wkładanie psu pyszczka w to, co zrobi i wtedy się nauczy. Oczywiście ja też nie jestem bez grzechu, ani Sylwia, bo często było tak, że może nie wkładaliśmy im pyszczków w to, co zrobiły, ale pokazywaliśmy im, przybliżając je znacznie do tego, co zrobiły, że tak nie wolno.
Nie wkładamy pyska do sików, bo to spowoduje tylko, że pies będzie zestresowany i w przyszłości może być tak, że żeby ukryć to, co zrobił w domu, to nam to zje. I będziemy mieli takiego świniarza, który będzie wcinał własne odchody. Będzie mu śmierdziało z pyszczka, a potem będzie nas lizał, no bo wiadomo, że nas kocha tak czy siak. Ale nie doprowadzajmy do takich sytuacji, bo stresujemy wtedy psa. Nagradzamy. Generalnie za wszystko nagradzamy. Druga rzecz, z którą się styka każdy młody pies i każdy w dwudziestym pierwszym wieku. W Polsce jest ponad trzydzieści milionów aut, więc zakładam, że przeważnie każdy ma auto. I musimy przyzwyczaić psa do jazdy samochodem. I co jest tutaj istotne, wszystkie pierwsze wizyty psa, czyli szczepienia, odrobaczenia, jakieś przymierzanie smyczy, czy obroży, czy kagańca, no często się to odbywa u weterynarza i niestety ten pies wszystkie pierwsze jazdy samochodem będzie nam kojarzył ze stresem. No bo jednak dla psa to jest stres, jakieś mierzenie temperatury, zastrzyk, dotykanie przez obcego człowieka, macanie tu i tam, bo zwłaszcza szczeniaki chłopaków trzeba wymacać w różnych miejscach, żeby zobaczyć, czy tam coś nie uwięzło, jajeczko, czy coś, czy niepotrzebna jest kastracja. I to psy bardzo stresuje, dlatego musimy je przyzwyczajać do tego, że auto nie służy tylko do jazdy do weterynarza i do stresu, ale służy też na przykład do jazdy do parku, na wycieczki, na wakacje, do rodziny. Jak rodzina lubi psy, to może przyjmie do innych piesków. Jeśli go tego nie nauczymy, to może nam reagować bardzo źle na to auto, czyli na przykład wysikać się w nim albo zrobić kupę. No jak zwymiotuje, no to może to być też choroba lokomocyjna, ale niekoniecznie, może to być też stres. Nasze pieski doskonale przyzwyczaiły się do jazdy. Im jazda kojarzy się raczej z przyjemnościami, z wakacjami, z wyjazdami do parków, do różnych rzeczy, na wystawy, do księżych młynów, na wyścigi korgich i na zjazd. Więc pieskom naszym się to dobrze kojarzy, więc one w aucie po prostu na dłuższych trasach zasypiają. Reakcję powoduje dopiero postój. Tak? Tak jest właśnie. Tak. Następna rzecz. Tutaj mój największy grzech, czyli karmienie przy stole. Jeśli się tego nauczy od małego, no to potem mamy już zawsze psa na karku. Ja się przyznaję, że daję im. Oczywiście w bardzo małych ilościach, oczywiście zawsze raczej to, co sam przygotuję, czy to jest obiad, czy chleb. Wiem, że nie dojadają, bo takie jest zalecenie weterynarzy, żeby psy raczej nie dojadały, żeby były troszkę głodne. Więc my im uzupełniamy tą dietę, no i czasem im właśnie coś skapnie ze stołu. Tak, suczka? Skapnie coś ze stołu.
I to jest największy mój grzech. Sylwia im tak nie daje bardzo, więc one od Sylwii tak nie żebrają, zauważyłem. Jakie jest jeszcze niebezpieczeństwo, że jak jest mały pies jeszcze z nie do końca wyka- wykształconym przewodem pokarmowym, no to może nam zachorować, jak mu coś damy, czego on niekoniecznie musi jeszcze trawić. Więc musimy też to, na to uważać i potem nie wiemy, czemu pies wymiotuje, czy ma rzadkie wiadomo co i jedziemy do weterynarza i się stresujemy, a to może być z naszej winy, że właśnie piesek robił piękne oczka i my mu dawaliśmy. No ja oczywiście to robię, więc no nie będę was pouczał w tej kwestii, ale uważajcie na maluchy, żeby nie dać im czegoś, czego nie strawią. Popędzanie przy nauce to jest następna rzecz. No to, co już mówiłem, taki mały pies jest zestresowany bardzo, oddzielony od matki, od rodzeństwa, w nowym otoczeniu. Nie tyczy się to też tylko małego psa, ale też psa wziętego na przykład ze schroniska, gdzie miał zimno, gdzie miał mało miejsca. On nawet w lepszych warunkach potrafi się stresować, gdzie trafił, no bo to jest jednak nowe miejsce. Więc nie możemy popędzać psów w nauce, bo to je tylko zestresuje i będzie miało odwrotny skutek <clears throat> niż my zamierzamy. Także karanie, tak jak mówiłem, psów nie jest wskazane, bo one de facto nie rozumieją. No jak nam pogryzie buta, no to się wkurzymy i możemy impulsywnie zareagować, ale on nie wie, że źle zrobił. No bo skąd ma wiedzieć, że źle zrobił? Nie ma pojęcia o tym, że on źle zrobił. Dla niego to była jakaś zabawka, którą pogryzł, bo akurat szły mu na przykład zęby. U szczeniaków to jest częste. U nas Pinkor pogryzł światłowód. Nie miałem tydzień internetu, no i co, miałem go lać z tego powodu? Nie, nie lałem go, tylko pukłem siebie w głowę, że nie zastawiłem tego kabla i jakoś tam wlazł i cieszyłem się, że to nie był kabel od prądu, bo taka jest e, prawda. Spacery. No każdy pies musi się nauczyć spacerować i wiadomo, że taki mały szczeniak ciągnie, a my go po prostu szarpiemy w drugą stronę. No, ciężko jest nie popaść w takie zachowanie, bo no, ja też już dorosłe psy muszę często korygować, bo mi ciągną, bo mi skręcają nie tam, gdzie chcę i są często korygowane, więc ja szarpię ten smycz i no niestety z tego, co tutaj no wyczy... Chodź tu, już wracaj tam, Bobby, chodź tu. Bobby, wracaj na miejsce, Bobby. Bobby, wracaj na miejsce już. Na miejsce, Bobby, już. Dyscyplina, Bobby, już na miejsce. Na miejsce, Bobiczek. Dobrze, to siedź tutaj. Pan mówił o dyscyplinie? To czemu zszedłeś? Bolą cię już łapki? No dobra. Już pan zmierza do brzegu.
Więc nie szarpiemy. Druga rzecz to jest ciekawa yy, i to też jest dla mnie takie, że ściągamy po prostu smycz, czyli psa, ściągamy smycz do siebie, jak widzimy jakieś psa z naprzeciwka na przykład, czy jakąś osobę. Ja to często robię i one właśnie reagują na to, mogą reagować w ten sposób, że jeśli ja je ściągam i ja wyczuwam jakieś u mnie zaniepokojenie, no to one muszą reagować też, też bardzo mocno i to potęguje właśnie to zachowanie ich ciągnięcia. No ale z drugiej strony no, trudno zareagować, żeby zaryzykować, żeby mi się rzuciły na kogoś z łapkami i go pobrudziły, bo ktoś tam przechodzi. No zalecane jest zmieniać trasy, odchodzić, no to jest trudne, więc nie zalecam czegoś takiego. No musimy jakoś te psy po prostu ściągać. Możemy je też nagradzać jakimś smaczkiem, jak będzie. Nie wolno, Pinkor, siedź jeszcze chwilkę. Możemy je nagradzać jakimś smaczkiem, jak po prostu zareaguje dobrze. Następna rzecz, gonienie psa. Jeśli pies nam ucieka, <laughs> często jest tak, zwłaszcza szczeniak, że rzucamy się za nim w pościg, a on po prostu reaguje na to jak na zabawę, więc on od nas, od nas najczęściej będzie uciekał, bo dla niego to jest znakomity powód do zabawy, że jak ktoś go goni, to trzeba uciekać. No na pewno to zaobserwowaliście. <clears throat> Ja też często jak biegałem za psami, no to one w drugą stronę długa, bo wiadomo, że wiadomo, że dla niego to będzie zabawa. Lepiej zareagować w ten sposób, że my od niego uciekamy i może wtedy skusimy go do biegnięcia za nami, no bo mnie się rzadko zdarzało złapać psa, jak go próbowałem gonić, bo one są jednak szybsze dużo od nas. Musimy reagować w skrajnych sytuacjach i to też się zdarza, że pies nam ucieka gdzieś na drogę czy gdzieś. No to wtedy nie ma zmiłuj się, no musi być długa. Nie wolno, Pinkor, siedź jeszcze. I często było tak właśnie, że jest wielki dylemat, jak pies nam się gdzieś na przykład wysunie ze smyczy czy z obroży na drodze i czy zareagować jakoś agresywnie, czy po prostu na spokojnie. Ja bym zalecał jednak spokój, żeby on nam się zatrzymał w miejscu, a nie przestraszył się i uciekł, bo wtedy nam może faktycznie wpaść pod auto, czy gdzieś tam, gdzie jest zaistniało niebezpieczeństwo, więc tutaj trzeba bardzo ostrożnie z tym gonieniem i z takimi gwałtownymi reakcjami, zwłaszcza u małych psów. Moje, na przykład nasze, wiedzą, że jak się wysunie z tej smyczy, to stoi jak wryty. Nie ucieka nigdzie, tylko stoi jak wryty. Każdy piesek i to jest dobre, bo, bo psie ożywił, bo już wyciągnąłem smaczki. Da, la, nie wolno, dyscyplina. Wyciągnąłem smaczki i będę teraz próbował je wrzucić do pyszczków i zapewne mi się pieski za chwilę wszystkie z ekranu rozbiegną. Dlatego może zawczasu się pożegnamy. Sunia.
Pynkor. Dżerunia. I Bobiczek. Bobiczek mnie prawie dostaje. No i co? Teraz robota wykonana i to podwójna, bo pan dwa razy film zaczynał. I teraz możemy dać jeść. O, suczka dostała w łeb. Taki ma refleks suczka. To może, to może teraz Tipsej. Tipsej elegancko. Suczka, druga próba. A, elegancko. I Bobiczek, proszę. No i co? Kończymy na dzisiaj to statyczne nagranie. Dzisiaj nie chciałem szurać tym sprzętem, dlatego dzisiaj pieski ładnie siedziały, zdyscyplinowane i szukają jeszcze okruszków. Szukają okruszków i będziemy kończyć. trzynaście minut dzisiaj nam wyszło filmu. Pieski były bardzo grzeczne, muszę pochwalić. Możecie już iść do domku. Możecie już tak. Tipsejek, możemy już iść do domku. Możemy już iść. Pan idzie na kawę teraz, bo jeszcze nie ma dziewiątej. Ale pan zawsze najpierw robota, potem przyjemności. Taka jest zasada. Tipsej nie łapie. Pinkor będzie szukał tej piłki. Najpierw robota, potem przyjemności. Więc idziemy sobie teraz na kawkę, prawda? Pa, pa.